Konstanty Stanisławski stworzył fundamenty procesu pracy nad rolą. Postać, by osiągnąć swoje cele i potrzeby, zaczyna działać, wytwarzając różne akcje, które mają jej pomóc w osiągnięciu celu głównego. Działa ona zawsze w pewnych okolicznościach, które wywierają na nią wpływ. Działając, napotyka trudności, bo inne postacie też mają swoje cele, więc jeśli te cele są rozbieżne, mamy do czynienia z konfliktem. Postać, żeby porozumiewać się z innymi, prowadzi dialog, który posiada podtekst, czyli ukryte znaczenie. Posiada również złe lub dobre relacje z innymi. Poprzez działanie postaci, która ma określone cele, wytwarza się fabuła składająca się z wątków, motywów, zdarzeń i epizodów. By zrozumieć postać, musisz zadać podstawowe pytania aktorskie i poszukać odpowiedzi na nie. W odpowiedzi uwzględniamy cechy wewnętrzne i zewnętrzne, cechy moralne i osobiste. Jaki jesteś, jak wyglądasz, jaki masz głos, skąd pochodzisz, jaki jest twój status, jak wygląda twoje życie intelektualne i emocjonalne, jakie masz doświadczenie i poglądy, jaką religię wyznajesz. Warto również napisać biografię granej postaci. Kim jesteś? To pytanie o relacje z innymi postaciami. Twój stosunek do nich, zależność, czy jesteś bratem, żoną, synem, siostrą. Jak te relacje pod wpływem konfliktów i zdarzeń będą się zmieniały? Gdzie jesteś?
Czyli pytanie o zewnętrzne okoliczności. W jakim miejscu fizycznym dzieje się akcja? Jaki to kraj, klimat, yy, społeczne uwarunkowanie i jak to wszystko działa na postać? Na przykład, czy czujesz się lepiej w jasnym, dużym i kolorowym pomieszczeniu, czy ciemnym i małym? Yy, czy czujesz się lepiej w małej grupie osób, czy w anonimowym tłumie? Kiedy jestem? Kiedy to się dzieje? Pytanie odnosi się do czasu, pory roku, pory dnia. Odnosi się także do momentu zaraz bezpośrednio po jakimś wydarzeniu, do przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, jak dany czas wpływa na ciebie i twoje działanie. Na przykład rano jesteś bardziej wypoczęty i radosny, a wieczorem po całym dniu pracy na przykład zmęczony. Co się dzieje? Odnosi się do samej akcji. Należy sobie odpowiedzieć na następujące pytania. Co jest głównym zdarzeniem i działaniem w scenie? Dwa. Co poprzedza akcję, czyli co przedtem się wydarzyło? Trzy. Co może się zdarzyć postaciom po tym, jak dana scena i cała sztuka się skończy? Cztery. Jakie zmiany emocjonalne nastąpiły w tobie i w postaciach w wyniku akcji, która miała miejsce? Odpowiedzi na te pytania pozwolą uświadomić nam sobie, jak przebiega akcja. Uświadomić ciągłość zdarzeń. Czego chcę, do czego dążę. Pytanie odnosi się do głównego celu postaci, do jej głównych zamiarów. Uwaga, pytanie odnosi się do każdej sceny z osobna, ale też do całej sztuki. Co twoja postać chce osiągnąć poprzez swoją akcję i swoje działanie? Jakie postać ma intencje, potrzeby, chęci i pragnienia? Musisz określić motywy swojej postaci, które popychają ją do działań i przede wszystkim ją usprawiedliwiają. Musisz zastanowić się nad strategią, taktyką swoich działań, która pomoże ci w zrealizowaniu twojego celu, czyli jakich środków psychologicznych i fizycznych użyjesz, by wpływać na inne postacie, by zrealizować swój cel. Musisz sobie uświadomić, co w realizacji celu twojej postaci jest przeszkodą. Czy przeszkodą są ludzie, rzeczy, okoliczności, a może ty sam. Jakie będziesz miał problemy do rozwiązania w drodze do celu? Przeciwności tworzą konflikt. Inne postacie też mogą dążyć do tego samego celu, więc stają się twoimi przeciwnikami. Okoliczności zewnętrzne mogą być niesprzyjające.
Ale również możesz mieć problem wewnętrzny, który będziesz musiał rozwiązać sam ze sobą. Konflikt może pojawić się na każdej płaszczyźnie. Pytanie, czy można go rozwiązać, czy nie. Powyższe pytania powinieneś sobie zadawać za każdym razem, gdy pracujesz nad spektaklem. Zachęcam Was również do poszukiwania wiedzy na własną rękę, czytania specjalistycznej literatury, uczestnictwa w warsztatach. W opisie każdego filmu znajdziecie informacje o książkach, z których korzystam podczas stworzenia wszystkich odcinków. Powodzenia!